Wszystkim dzieciom,
A zwłaszcza z klas Montessori, życzymy wesołej zabawy,
z okazji Dnia Dziecka dużo zdrowia, spełnienia marzeń, radości.
pogody ducha, Przesyłamy Wam serdeczne, buziaki.
Serdeczne
Mam nadzieję, że Wasze święto będzie dla Was miłe, przyjemne i spędzicie je radośnie, a kiedy wrócimy do szkoły, będziemy mieli okazję się po prostu uściskać.
Witajcie, moi drodzy, z okazji Dnia Dziecka życzę Wam, moje kochane dzieciaki, miejcie wesołe buziaki, lodów w każdą niedzielę, a dzisiaj prezentów wiele. Trzymajcie się, do zobaczenia.
Idzie misiu, idzie słonik, idzie lalka, no i konik. Wszyscy razem z balonami, z najlepszymi życzeniami. Moc uśmiechu i radości, niech w tym świecie zawsze gości.
Z okazji Waszego święta życzę Wam dużo zdrowia, szczęścia i spełnienia Waszych marzeń.
Drogie dzieci, z okazji Waszego święta życzę Wam wszystkiego najlepszego. Pamiętajcie, każdy z Was jest fajny, każdy z Was jest super, każdy z Was jest wyjątkowy, bez względu na wszystko. Trzymajcie się zdrowo. May the force be with you.
Dzisiaj święto wszystkim znane, przez dzieciaczki uwielbiane. Jest to dzień pełen wrażeń, a ja życzę Wam spełnienia marzeń, żeby wszyscy zdrowi byli i w przyjaźni sobie żyli, żeby humor dopisywał i czas wolniej Wam upływał. Te życzenia niech przyjmą wszystkie asy, a szczególnie te z mojej klasy. Pozdrawiam siódmą A.
Kochane dzieci z naszej piątki, w dniu waszego święta składam wam serdeczne życzenia. Bądźcie tego dnia uśmiechnięci. Życzę wam dużo słodyczy, radości. Niech ten dzień będzie wyjątkowy. To jest wasze święto. Pozdrawiam was.
Kochane dzieciaczki, życzę Wam, aby ten dzień był dla Was wyjątkowo miły.
Witajcie, moi drodzy. Witam Was serdecznie w Dzień Dziecka. Czego Wam przede wszystkim życzę? Przede wszystkim życzę Wam, żebyście mieli w życiu jakąś pasję. Jest godzina piąta zero sześć. Od piętnastu minut jestem w lesie. Po co? Po to, żeby, jak widzicie za mną, mieć takie poranki. Tam piękny wschód słońca, a za mną piękna mgiełka. Ja idę na polowanie. Życzę Wam, żebyście również potrafili znaleźć w swoim życiu taką pasję. Pozdrawiam Was.
Drogie dzieci, i mówię zarówno do tych młodszych i starszych, z okazji Waszego święta życzę Wam, aby uśmiech nigdy nie znikał z Waszej twarzy. Żebyście zawsze znajdowali czas na to, aby realizować swoje talenty i pasje, żeby wokół Was byli ludzie, którzy Was wspierają i pomagają w spełnianiu Waszych marzeń. Życzę Wam również przyjaciół lojalnych i wiernych, na których zawsze możecie polegać. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Dziecka.